Siemanko, tutaj Przebor bez Oziego, bo się późno. Słuchajcie, teraz dodałem nowy filmik i powiem wam, trochę mi się w nazwach pokićkało, ale myślę, że wam się nawet spodoba. No to na serio ten odcinek powinien się nazywać Nudny Odcinek. Powinien tak się nazywać. Dobra, to jest taka moja mapka na kreatywie, ale fajna. O nie, moje Wi-Fi, coś, dziwicie się. Chcieli, dobra. To jest jakby 1.4. Oprowadzę tutaj. Akurat, jak widzicie, wziąłem troszkę tutaj takie tło. Tutaj są moje takie te. A tutaj są... Wiecie, tutaj akurat widzicie coś. A moje takie okopy tutaj też. Jeden zbudowałem z moim Wi-Fi. Tutaj jeden jest już. Tam to jest. Dobra. Tutaj są kolejne okopy, ale ten już jest taki bardziej wyjątkowy, bo ponieważ to jest taki bardziej, taki wiecie, taki dla nas. Tutaj jest generała, tutaj jest moje kolejne Wi-Fi. Jak widzicie, walczymy sobie. Szczerze, fajnie na razie nie jest. No i to nazwiemy... To się będzie nazywało ten. Wiecie, jakoś, jak to się będzie nazywało? A, to będzie pod tytułem... Ojej, żelazo trochę ich poginęło. To będzie się nazywało pod tytułem... No wiecie, Wieczór w Minecraft, golemy, FC, kontra, dokładnie FC, potwory. Potwory dopinamy przecież. Nikt nie pomoże temu biedakowi, a jednak przybyła pomoc. Będziemy sobie jakby to na tej mapce grali. Oj, będzie mały romansik. Teraz pokażę wam, co jest w środku. Jeżeli ustaniemy, to będziemy tak fajnie sobie nabrać kolegę, to sobie spadamy w Minecrafcie. O ile tam my jesteśmy to mamy takie piksele. Ale dobra, teraz wam pokażę, jakie to moje ulubione to wiedźmy. Widzicie? Jak się walnie rzucają chyba, ale ta nie zdążyła, ale rzucają tym, czymś trującym. O, widzicie? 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 No, nie widzę.
Dobra. Myślę, że podoba wam się mapa. Teraz napisujcie komentarze, jakie chcecie. Chyba wam w tamtym odcinku mówiłem. O żelazo. I teraz pokażę wam akurat bitwę, obronę bazy. Jak widzicie, tutaj normalnie skądś. Jak to się dzieje? Normalnie skądś sobie generuję stworki i potem nawet tak to będzie bardzo potężne i przy okazji skuteczne. No i dobra, czasami jakby co będziemy na tym grali. Ten odcinek też jest nudny, ale dobra. Ty! Jak ty mogłeś to przeoczyć? Dostaniesz minimalną pensję, no teraz to sam możesz. Oj, to się do niego zaczyna. Ojej. Byśmy mieli starszego, żeby trochę gladiatora. Znowu to się będzie na YouTube trochę przysłowo. No i pierwszy odcinek ma złą nazwę, jeżeli wam mówiłem. A powinno być nudny start. No ale dobra, to jest napisane na ekranie, ale dobra. To jest taki pokaz mapy i pokazałem przynajmniej jakąś bitwę trochę. I przy okazji tutaj zrobię sobie. Uwaga! Bijemy się! No jak widzicie, tutaj nawet tak, tylko taka ilość wojowników może nawet emocji trawić, ale ja jeszcze jeden nadszedł, ale my jeszcze weźmiemy do Ej, zrobimy mu żarcie. A teraz były wody, będą pensję. No właśnie. A teraz super. I opobi. O, nie. A więc dobra. Jeszcze na tym odcinku grali. Pokazałam też taką bitwę. No i akurat teraz dopiero nagrałem. Jak mówiłem, to były tylko problemy techniczne. Ale dobra, komentujcie, subskrybujcie, proszę. Subskrybujcie dużo, komentujcie dużo. Nara!